Bliżej, dobra, dobra. Siemaneczko, z tej strony Krystian z Bandy Świstaka dla najlepszej dziennikarki. Znowu tutaj po wygranej, Artur Saładiak. Siemaneczko stary, jak samopoczucie? Bo widzę, że jest super.
Powiem ci, to tak jak obiecywałem, nie? Trochę to przyciągałem, wiesz to, żeby dać kibicom jak największy, wiesz co, czas oglądania mojej walki. Mam nadzieję, że się podobało.
Super było.
Jak rozmawialiśmy wcześniej, wam też się podobało, tak więc powiem ci, jestem zadowolony, nie?
Naprawdę mega mi się podoba te twoje, wiesz, akrobacje, ala. Wiesz, takie super, super skoki, skakanie, stary, uderzenia, to było naprawdę, no mega mocne show.
Ale powiem ci, że ja chciałem to skończyć w jakiś spektakularny sposób, dlatego na początku, bo znaczy to było pod koniec pierwszej rundy, wziąłem, minąłem go round kickiem, nie, prawym kopnięciem i z drugiej strony wyskoczyłem i chciałem go kopnąć w głowę, ale patrzę, on znowu się położył.
Widziałem.
Mówię, nie kładziemy się, mówię, dawaj.
Tak. Tak, to było mocne, w ogóle ty biegniesz coś tam, a on po prostu.
<laughs> Ale ja też, wiesz co, w pewnym momencie mówię do niego, mówię, Adam, dawaj, kurwa, nie kładziemy się. Mówię, bo będę musiał cię bić na podłodze, dawaj. A Adam mówi, dobra, sorry, już nie będę się kładł. Ja mówię, no dobra, to idziemy dalej, nie?
Nie, naprawdę, mega mocne show. W ogóle widziałeś jego czoło, stary, po całej walce? On był, wiesz, całe rozwalone czoło. To było od tego łokcia, które weszło?
Znaczy nie, to bo wiesz co, bo on znowu, Adam znowu chciał się schylić na dół i ja go wyczaiłem, wyczułem, że on cały czas chodzi w dół i wszedł mi lewy podbródkowy i jak poczułem go, wiesz co, akurat mi skóra aż pękła na kostkach. Poczułem, jak mi weszło to na jego czoło i patrzę, mówię, leży. Mówię, o, chyba nie wstanie. No ale wiesz co, jakoś tam wstał. No ale długo to znowu nie trwało, nie? No mówię, nie, no pięknie, powiem ci, naprawdę było fenomenalnie.
Tak, naprawdę, jedna z lepszych walk. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy najlepsza póki co walka.
No ale wiesz co, tak jak obiecałem, nie? Bo tutaj wiesz co, ludzie przyszli, by oglądać te walki.
Tak. Zobaczyć show.
Ja nie chciałem tego skończyć, wiesz co, w 3 sekundy, czy nawet w minuty. Ja chciałem, żeby to jak najdłużej trwało. Popatrz, jak go nie znokautowałem, to było tak, że on się poddał. On już tyle ciosów na głowę przyjął, że potem on do trenera mówi, mówi do trenera, ja już koniec, ja już koniec. Ja mówię, aaa. Mówię, jeszcze ze 3 minuty bym powalczył. No ale dobra, powiem ci, naprawdę dziękuję mu i tak wielki szacunek dla Adama, bo on tą walkę przyjął wczoraj czy przedwczoraj, tak więc naprawdę i tak Adam wielki szacunek, wiesz to, bo nie każdy przyjmuje walkę, wiesz to, przed dzień i jeszcze z takim zawodnikiem, jakim ja jestem, nie?
A powiedz mi, on jakąś trudność sprawił ci? Było to raczej wyzwanie jakieś wielkie, czy bardziej bawiłeś się trochę tą walką?
Powiem ci, większą trudność, on chciał się bić, on się chciał bić, ja też nie chcę na niego mówić ani żadnego słowa, bo to jest sportowiec, a sportowcy powinni się szanować. Naprawdę ja jestem bardzo mu wdzięczny, że wyszedł, bo gdyby on nie wziął tej walki, to ja bym nie mógł zawalczyć, to bym musiał wrócić do domu i wiesz to, i czekać na następne show.
Był stresik przed walką?
Czy się stresuję? Trochę się stresuję, chyba wiesz co, każdy się stresuje, bo to wiesz co, każdy chce dobrze wypaść.
Tak. Nie ma osoby, która się nie stresuje.
Dokładnie, to każdy chce dobrze wypaść, więc mam zawsze takie, wiesz, to 5 minut przed walką, przed wejściem na ring, że sobie siadam, analizuję wszystkie założenia, które chcę zrobić w ringu i wtedy, wiesz co, serduszko trochę mocniej bije, nie?
A masz poza właśnie tą wizualizacją jakiś swój taki rytuał przed walką, powiedzmy nawet dzień przed, który zawsze stosujesz?
Się nie bzykam.
Jeden dzień.
<laughs> Nie, trochę więcej. Powiem ci, moja dziewczyna, wiesz co, mówi, kurde, ma trochę kłopotów z tym, ale wiesz co, na całe szczęście szanuję.
A, no. No elegancko. Co, jak McGregor? A nie, McGregor nie, McGregor ma wyjebane w sumie.
Nie, McGregor to on tam leci, wiesz co?
Ale nie, właśnie widziałem też badania, że to podwyższa testosteron tak tydzień przed, żeby sobie wziąć zachować.
Wiesz co, mówią, że kobiety robią miękkie nogi, nie? Więc ja mówię, nie, tak wiesz co, parę dni przed walką siadam na dupce, mówię, dobra, pobawię się po walce, nie?
Tak jest, <laughs> dokładnie. Ej, to co stary, jak tak bardzo lubisz walczyć, super ci poszło, to może zawalczysz w turnieju na następnej gali.
Powiem ci, nie wiem, czy zrobią turniej w mojej wadze albo w podobnej wadze, w której ja walczę. Bo zawalczyć z taką osobą, wiesz, która waży 120 kilo i przyjąć od niej cios na głowę, no to wiesz co, dużo, dokładnie, dużo rzeczy się ostatnio wydarzyło w sportach walki, dlatego trzeba brać walki, wiesz co, sensownie.
Ciężka sprawa. Tak. Dokładnie. Bo ty ile teraz ważysz?
78 kilo.
No to jednak trochę na ten turniej ciężka sprawa. Ale na super fight to jest super i tak, wiesz, super wrażenie i tak.
No jak najbardziej. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało i mam nadzieję, że wrócę na kolejne show.
Tak jest. Jaki teraz plan po walce? Co, jak się ostresujesz?
Poniedziałek nie, we wtorek idę już na trening, nie? I przygotowuję się do kolejnej walki.
Kiedy?
15, nie, 19 marca.
O, super, gdzie walczysz?
W Liverpoolu.
W takim razie kibicujemy na jakiej gali?
Powiem ci, że nawet nie wiem, ale bije się, <laughs> ale no.
Ej, to szanuję, to jest wojownik, po prostu wie kiedy ma walkę i to tylko go obchodzi.
Wiesz to, najważniejsze dla mnie, z kim się bije, nie?
Tak.
Bo to jest ważna kwestia. Bije się z kolesiem, który jest numerem 15 czy 16 w rankingu świata w Muay Thai, no.
O.
To wiesz, to jest niesamowita sprawa i to jest dla mnie najważniejsze.
Wow.
A gdzie będę się bił, to tam wiesz, to jest sprawa drugoplanowa. Najważniejsze, jeden z najlepszych zawodników na świecie i tam po prostu idę.
Wow. Słuchaj, no w takim razie morda, życzę ci powodzenia. Trzymaj się z farcikiem, dziękuję ci bardzo za wywiadzik.
Dzięki wielkie.
Samych sukcesów.
Dzięki.
Dzięki.